Dzień dobry, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś, zrobimy czytanie. O, zrobimy czytanie. Więc czytanie będzie aktualne w jakimkolwiek momencie. Zobaczysz to czytanie. Zobaczmy, co chce wyjść. Nic? Coś spadło. Nie poddawaj się, odwrócone z numerem 14. Nie poddawaj się. Poczuj inspirację i pokochaj. Zaraz, bo czytam do góry nogami. I pokonaj przeszkody pełen wiary w siebie. Odwrócona karta. I strzała. Odwrócona. Zaraz. Muszę odłożyć z tyłu, bo wszystko jest mokre. Dream Decoder. Dream Decoder. Karta nazywa się Zwierzęta i karta nazywa się Intruders, czyli powiedzmy włamywacze. Razem z kartą Superhero Powers w tej pozycji. Jest w tym vibe odpierania ataku. Byliście w nieświadomej... Zakończacie na pewno jakąś walkę odpierania jakiegoś ataku, przed którym czuliście, że musicie się bronić, albo nawet jeżeli nie czuliście, że musicie się bronić, to byliście w defensywności. To oznacza, że ktoś cały czas albo jakieś energie cały czas przychodziły albo miały przychodzić was ratować z opresji, z tego względu, że byliście w energii bycia w opresji, to znaczy potrzeby bronienia się. Proces na zewnątrz wyglądał tak, jakby w fazach końcowych, jakbyście uświadamiali sobie krok po kroku, że tak naprawdę nie potrzebujecie żadnej pomocy. Poprzez udowadnianie, że jesteście niewinni, tak jakby z góry energie zakładały, że jesteście winni i dlatego musicie się przed czymś bronić. I to był moment, który wysysał waszą energię do tego stopnia, że mogliście czuć chroniczne zmęczenie. Anemia, słyszę, przetrzymywanie ciepła, cokolwiek to znaczy, utrata ciepła, instynkty samozachowawcze polegające na instynkty samozachowawcze, które wywołują w tobie, wywoływały w tobie podświadomy przymus generowania czegoś, generowania pieniędzy, jedzenia, generowania przedmiotów, generowania... To jest w energii księżyca, czyli to jest tak, jakbym była w energii, w której nie mogę mieć spokoju, bo cały czas muszę być zaangażowana w konwersację, w kontakt ze wszystkim, co mnie otacza, a nie ze mną. Czyli mówię to z perspektywy teraz osoby, która wchodzi w twoją energię. To jest tak, jakby teoretycznie powinieneś być w przestrzeni, która w jakiś sposób No właśnie, powinna. Tak jakbyście byli w energii, tak jakbyście zakończali bitwę w jakiejś powinności energetycznej. Tak jakby te energie wymuszały na was swoje punkt widzenia, decyzje, nawet przez brak komunikacji, nawet niewerbalnie może. Dlaczego? Dlatego, że energie, które czytam wokół ciebie, są dominujące. I ty jesteś w energii odpierającej tą dominację. Czyli muszę się bronić, bo ktoś chce mnie zdominować, bo ktoś chce naruszyć moją przestrzeń, bo ktoś chce, coś chce, a ja nie chcę. I tu jest to zderzenie, tak jakby zderzenie gorącego powietrza z zimnym, co mogło powodować te burze emocjonalne, o których czytałam wcześniej. Potrzeba zanikania twoich granic, które postawiłaś, postawiłeś ze względu na potrzebę obrony siebie, miała być pomocą z zewnątrz, którą wcześniej, mam wrażenie, nie sprecyzowaliście, ponieważ nie mogliście sprecyzować, co, w jakim rejonie tak naprawdę potrzebujecie pomocy, dlatego że ten atak energetyczny, może nawet nie atak, ale potrzeba bronienia się przed czymś była bardzo, bardzo głęboko w podświadomości. Mamy cesarza odwróconego. Cztery karty. No dobra, weźmy cztery karty.
4, 6, 4, 8. To jest jakiś kod uzdrawiania. Więc cały czas rozgrywa się tutaj akcja o jakąś stabilność. Cały czas jakby adresuje jakąś stabilność, do której dążycie. I w związku z tym przechodziliście przez proces bronienia się przed brakiem stabilizacji. To jest tak jakby oczekiwać, że po drugiej stronie mojej walki osiągnę to i to, będę miała to i to, będę miał to i to. Wypalenie polegające na ciągłym bronieniu swojej pozycji o stabilność, którą te energie twierdziły, że nie masz. Więc cześć kochani, ponownie. <clears throat> Rozładował mi się telefon w trakcie nagrania. A propos wyczerpanych baterii, a propos straty energii. Dodatkowo nie chciał mi się włączyć telefon, tak jakby potrzebował więcej czasu na to, żeby w ogóle się włączyć. Do tego stopnia, że zdążyłam sobie zrobić dwie kanapki i poczekać, aż się włączy, gdzie tak naprawdę ten telefon nigdy nie potrzebuje aż takiego czasu, takiej energii, żeby się włączyć. Więc na pewno był energetyczny reset podczas tego czytania. Zrobię przedłużone czytanie na pewno do tego czytania, więc jeżeli będziecie zainteresowani przedłużonym czytaniem, w opisie filmu na dole jest mój adres mailowy. Napisz do mnie maila, że masz ochotę na to czytanie przedłużone i udostępnię Ci link do przedłużonego czytania tu na YouTubie. Przedłużone czytanie kosztuje 20 zł. Ok, więc wracając do czytania. Pamiętaj, żeby subskrybować. To naprawdę pomoże bardziej niż Ci się wydaje. Ok, więc strata energii miała polegać na tym, że to nie energie atakujące Zabierają ci energię, ale twoja defensywność, czyli potrzeba ciągłego bronienia się, zabiera ci energię. <clears throat> I ja nie mówię, że to jest jedyna prawda, jaka istnieje, że zawsze tak jest, że tylko i wyłącznie tracisz, że człowiek traci energię. Zaraz, czy ja włączyłam słuchawki? Czy ja włączyłam słuchawki? Włączyłam. To nie jest tak, że jedyna prawda dotycząca utraty energii polega na tym, że... I teraz zaczyna padać deszcz. Po prostu jest tyle przeszkadzajek i interferencji, że no nic, tylko bić się z nimi, nie? <laughs> Więc są różne powody utraty energii, prawda? Idę po parasolkę. Jestem. Są różne powody utraty energii, ale ja mówię o utracie energii ze względu na twoje chaos, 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 chaos. Co to za czytanie? Twoją próbę bronienia się przed czymkolwiek twierdzisz, że musieliście się bronić. To jest masakra z tym czytaniem. To jest tak, jakby zakończyć wojnę, bo decydujesz, że ani po tej stronie nie osiągnęłaś, nie osiągnąłeś takiego efektu, jakiego chcesz, ani po tej stronie nie osiągnąłeś tego, co chcesz, nie osiągnęłaś tego, co chcesz, ponieważ zostało w obu przypadkach naświetlone, że coś zostało zabrane, że coś zniknęło i w miejsce tego, co zniknęło, nie pojawiło się nic nowego, co oznacza, że Że cały czas byliście w procesie zakańczania tego, co wychodziło cały czas na jaw, w cudzysłowie. Czyli tego, co zabierało. Po to, żeby doszło do kulminacyjnego momentu, w którym widzicie, co zabierało. Czyli ta brama 24, o której mówiłam w czytaniu na nów. 24 dla mnie to jest moment, w którym wiem, że daję, a nie muszę. To oznacza, że jest mi coś zabierane. Bo jest to pod przymusem, że muszę to zrobić. Po co się to działo? Po to, żeby pokazać ci, że w niestabilizacji masz pełną stabilizację. I mam wrażenie, że to była ta tranzycja, o której cały czas mówiłam. Z punktu A do punktu B. Dlaczego? Dlatego, żeby wziąć ślub z samym sobą. Po to, żeby pobrać się z samym sobą. Po to, żeby ożenić się z samą sobą. Po to, żeby wyjść za mąż za samego siebie. Po to, żeby być w energii seksualnej swojej. W pierwszej kolejności. Swojej. Czyli bez żadnych interferencji. Ponieważ energia seksualna była od zarania dziejów energią, która tworzy, która generuje, która produkuje. Nie ma innej energii, która generuje, która wytwarza więcej. Jest to zawsze proces rozmnażania czegoś poprzez połączenie czegoś z czymś. Więc jeżeli produkty, o których mówiłam na taśmie, zostały przez ciebie zdyskredytowane, ponieważ nie przynosiły takich rezultatów, jakie oczekiwaliście, że mają przynieść, zatem byliście, że tak powiem, może w nieświadomym, może byliście tego świadomi. Przynajmniej jeśli chodzi o energię, to jest ta energia, która potrzebuje Ciągłego bronienia się przed nie takim efektem, jaki chcesz, żeby mieć, czyli obrona przed efektem niepożądanym, jeśli to ma sens. I wyczerpanie energetyczne, moim skromnym zdaniem, miało polegać na tym, że ktoś, kto był podstawiony jako ten, który miał nas ratować przed totalnym wyczerpaniem, albo w momentach totalnego wyczerpania, to był ktoś później, kto okazywał się toksyczny. Dlatego jakby ta jeszcze głębsza analiza tej lekcji karmicznej jest taka, że tak naprawdę nigdy pomocy nie potrzebowaliście. Pomimo tego, że o tą pomoc trzeba było prosić. Czyli wychodzi na to, że trzeba było prosić o pomoc i jej nie przyjmować. Bo summa summarum okazywało się, że tej pomocy nigdy nie potrzebowaliście. Więc chodziło tylko o zauważenie, że jest z tobą wszystko w porządku, jeżeli nie masz energii potrzebnej do kreacji. Po to, żeby doprowadzić się do mentalnego stanu tak głębokiej samoakceptacji, że nie potrzebujesz pomocy. Mam nadzieję, że to <laughs> rezonuje. Jeżeli jesteście zainteresowani, będę kontynuować wyciągać karty. W opisie jest mój adres mailowy. A jeżeli to wszystko, to do następnego. Pa, pa.